pięć minut z rachunkowością, odcinek czwarty, czyli tak naprawdę kontynuacja do odcinka trzeciego, kto ma obowiązek prowadzenia ksiąg rachunkowych. Tym razem nie interpretujemy już aktów prawnych, ale przejdziemy od razu do przykładów praktycznych. Wyobrażamy sobie, że mm, doradzamy sąsiadom w zakresie właśnie mm, prowadzenia ksiąg rachunkowych, rachunkowości finansowej. No i zgłosili się do nas o pomoc dwaj sąsiedzi, Jacek Soplica oraz Tadeusz Soplica, którzy zawarli spółkę z o o w dniu jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i zrobili to poprzez rejestrację online. Czyli w momencie rejestracji online możemy powiedzieć, że również nastąpił wpis do rejestru. No i pytanie, e, czy, a jeżeli tak, to od kiedy muszą oni zacząć prowadzić księgi rachunkowe? Najpierw panowie Soplica pytają się, czy w ogóle muszą prowadzić księgi rachunkowe, bo być może są oni zwolnieni. Spójrzmy na przepisy. Czy spółka z o o może być kiedykolwiek, pod jakimikolwiek warunkami zwolniona z obowiązku prowadzenia ksiąg rachunkowych? Podmioty zwolnione generalnie były wymienione w artykuł dwa ustęp jeden punkt dwa, ale tutaj były tylko cztery rodzaje podmiotów. Osoby fizyczne, spółki cywilne osób fizycznych, spółki jawne osób fizycznych i spółki partnerskie. Nie ma tu mowy o spółkach z o o. Tak więc spółki z o o cały czas mamy wymienione tutaj, czyli wśród tych jednostek, które bez wyjątku muszą prowadzić pełne księgi rachunkowe. Więc odpowiedź na pytanie brzmi, że tak, od początku mają oni obowiązek prowadzenia ksiąg rachunkowych. Możemy zadać pytanie, co to znaczy od początku? Ile mają czasu, żeby zacząć prowadzić księgi rachunkowe? Tutaj odpowiedź znajdziemy w artykule dwunastym. Księgi rachunkowe otwiera się. Wkleiłam już Państwu bez zastrzeżeń, zakładamy to, co jest najważniejsze. No i oprócz sytuacji, które znamy, na przykład na początek każdego roku obrotowego, czy na dzień zmiany formy prawnej, mamy powiedziane, że również na dzień rozpoczęcia działalności. I pytanie, to kiedy jest ten dzień rozpoczęcia działalności? I co ważne, to wcale nie chodzi o to, że jeżeli o godzinie późno wieczornej Jacek Soplica i Tadeusz Soplica em, zawarli tą spółkę, to oni już natychmiast muszą zacząć prowadzić księgi rachunkowe. E, mamy powiedziane na dzień, to znaczy księgi mają być otwarte na ten dzień, od tego momentu mają być rozpoczęte księgowanie, ale my mamy piętnaście dni na takie fizyczne rozpoczęcie prowadzenia ksiąg rachunkowych. Wiemy, że są niektóre operacje, które rzeczywiście powinny być od razu udokumentowane w tym dniu, ale generalnie jest tak, że księgowi mają pewien czas. Przykładowo księgi za dany miesiąc, na przykład za marzec, zamyka się do dziesiątego kwietnia. Dlaczego? No bo wiadomo, że faktury, które powiedzmy zostały nam wystawione w W tym marcu, my dopiero fizycznie otrzymamy w kwietniu, więc zawsze jest ten limit czasu, żeby zdążyć po prostu wszystko zaksięgować. Tak samo tutaj nie musi to być od razu księgowane jedenastego grudnia, fizycznie mamy na to piętnaście dni, natomiast no jakby realnie zaksięgujemy to pod datą jedenastego grudnia. To będzie dzień rozpoczęcia działalności. Dlaczego? Dniem rozpoczęcia działalności jest dzień pierwszego zdarzenia, ale jakiego zdarzenia? Takiego zdarzenia, które wywołuje skutki o charakterze majątkowym lub finansowym, czyli po prostu dzień pierwszej operacji gospodarczej. Zawarcie z kimś umowy, która powiedzmy, że za zawarcie umowy nie podlega żadnemu księgowaniu, nie będzie takim zdarzeniem. Ale jeżeli my otworzymy rachunek bankowy i wpłyną nam pieniądze, na przykład od właściciela, no to powiemy, że to jest właśnie to zdarzenie gospodarcze do zaksięgowania i zakładamy, że to jest pierwszy dzień. W tym przypadku, jeżeli rejestracja nastąpiła online, to zakładamy, że pod tym dniem mamy wpis do rejestru, pod tym dniem już pokażemy, że my mamy kapitał podstawowy. Więc dzień rozpoczęcia działalności to będzie jedenastego grudnia, ale zakładamy, że mamy piętnaście dni po prostu fizycznego czasu, żeby tutaj dokonać księgowań. Dobrze, idziemy w takim razie dalej. Kolejna osoba, która nas prosi o pomoc, to Ignacy Rzecki, który otwiera jednoosobową działalność gospodarczą, w skrócie J D G, w dniu jedenastego grudnia. I pytanie, Ignacy Rzecki nas pyta, od kiedy musi zacząć prowadzić księgi rachunkowe. A my mu powiemy, że on wcale nie musi w momencie rozpoczęcia działalności gospodarczej od razu prowadzić ksiąg rachunkowych. Dlaczego nie musi? Zobaczmy, ponieważ osoby fizyczne, czyli jednoosobowe działalności gospodarcze, będą miały obowiązek prowadzenia ksiąg rachunkowych, powiemy tak naprawdę w roku następującym po tym roku, w którym przekroczy ich ta działalność, w skrócie mówiąc, limit obrotów dwa miliony euro. Dokładnie to jest powiedziane, jak te obroty należy liczyć. Więc Ignacemu Rzeckiemu powiemy, że nie musi w momencie, gdy otwiera swoją działalność gospodarczą, prowadzić ksiąg rachunkowych. Nie oznacza to, że nie ma on żadnych obowiązków. Nie ma obowiązków, powiemy, względem ustawy o rachunkowości, ale ma pewne obowiązki względem państwa, czyli chociażby powiemy rozliczanie się z podatku, czy też jakieś rozrachunki z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ale powiemy, to już jest przedmiot zainteresowania rachunkowości podatkowej. My na naszych zajęciach zajmujemy się głównie rachunkowością i sprawozdawczością finansową. Kolejna osoba to Stanisław Wokulski, który dwudziestego grudnia otworzył jednoosobową działalność gospodarczą. Igna- zakładamy, że Stanisław Wokulski od Ignacego Rzeckiego dowiedział się, że on nie musi od razu e, otwierać ksiąg rachunkowych, ale on chce to zrobić. Po prostu chce się przećwiczyć, chce sprawdzić, e, jak wygląda prowadzenie pełnych ksiąg rachunkowych, sporządzanie sprawozdań finansowych swojej własnej działalności. Pytanie, czy może? Odpowiedź znajdziemy w artykule dwa ustęp dwa, który mówi, że te osoby, które co prawda są zwolnione z prowadzenia ksiąg rachunkowych w momencie, gdy rozpoczynają swoją działalność, to one mogą stosować, czyli mogą wybrać, że chcą stosować tutaj pełną księgowość, stosować ustawę o rachunkowości. Więc powiemy, że Stanisław Wokulski tak jak najbardziej może. Pamiętamy natomiast, że tutaj może istnieć obowiązek zawiadomienia o tym Urzędu Skarbowego. Powiemy, że to jest artykuł dwa ustęp dwa ustawy o rachunkowości, jeżeli chcielibyśmy podać podstawę prawną takiej odpowiedzi, jaką daliśmy. Idziemy dalej. Kolejna osoba to jest Wiktor Judym, który dziesiątego grudnia otworzył jednoosobową działalność gospodarczą. Czyli dziesiątego grudnia pod koniec roku otworzył działalność gospodarczą i w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nie miał on żadnych przychodów. Natomiast widzimy, że w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim ta jego działalność bardzo mocno ruszyła do przodu, ponieważ w niecały miesiąc ma on już przychody, niech to będą przychody ze sprzedaży, powiedzmy towarów w kwocie pięć milionów euro. No na pewno to jest kwota przewyższająca dwa miliony euro. I wówczas mamy cztery odpowiedzi do wyboru. Zobaczmy. Odpowiedź A. Możemy powiedzieć Wiktorowi Judymowi, że zakładając jednoosobową działalność gospodarczą, powinien od razu założyć księgi rachunkowe i prowadzić pełną księgowość. Wiemy, że jest to nieprawda. Otwierając działalność gospodarczą, nie musi on od razu prowadzić um, pełnej księgowości. Tak samo powiemy, że nieprawdą jest odpowiedź zaproponowana D, że przychody nie mają znaczenia, bo prowadząc jednoosobową działalność gospodarczą nigdy nie ma obowiązku prowadzenia ksiąg rachunkowych. Również nie jest to prawda, ponieważ wiemy, że jeżeli przekroczymy tą kwotę limit dwa miliony euro, jest to stan prawny na marzec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wiadomo, zawsze trzeba śledzić przepisy, takie kwoty mogą ulegać zmianie. Parę lat temu jeszcze była to kwota milion dwieście tysięcy euro, jeszcze dawno, dawno temu przykładowo osiemset tysięcy euro. Na chwilę obecną mamy to dwa miliony euro. No, tak czy siak przychody mają znaczenie. Zobaczmy, jakie mamy odpowiedzi do wyboru. Mamy odpowiedź taką, że w momencie, gdy Wiktor Judym przekroczy jego przychody w działalności gospodarczej przekroczą dwa miliony euro, to powinien natychmiast zacząć prowadzić księgi rachunkowe. I wiemy, że to też nie jest prawda. Rzeczywiście on rok dwa tysiące dwudziesty trzeci na pewno skończy z ogromnymi przychodami, ale w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim nie ma wcale obowiązku prowadzenia ksiąg rachunkowych. Dlaczego? Bo tak jak nam powiedział ustawodawca, że obowiązek prowadzenia ksiąg rachunkowych pojawia się, jeżeli, spójrzmy na przepisy, Jeżeli za rok poprzedni obrotowy przekroczymy kwotę dwa miliony złotych. I zobaczmy, czy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim przychody Wiktora Judyma przekroczyły dwa miliony euro? Nie, bo w roku dwa tysiące dwudziestym drugim nie było żadnych przychodów, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim nie musi on prowadzić ksiąg rachunkowych. Idziemy dalej. Czy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim jego przychody przekroczą dwa miliony euro? Wiemy już, że na pewno, ile nie będzie to jakiś korekt, więc powiemy OK, skoro przychody roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego przekroczą kwotę limit dwa miliony euro, to od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ta jednoosobowa działalność Wiktora Judyma tutaj będzie jak najbardziej musiała podlegać ustawie o rachunkowości, będą prowadzone pełne księgi rachunkowe. Zaznaczamy tą odpowiedź jako poprawną. Pod spodem mamy jeszcze jedno zadanie. Antoni Boryna oraz spółka. Ta spółka nazywa się Jagna Spółka z o o. Zakładają spółkę jawną o roboczej nazwie Antoni Boryna i Jagna Spółka z o o Spółka Jawna. Robocza nazwa. Nie będziemy tutaj mówić o tym, czy ona jest poprawna, czy nie. My zastanawiamy się tylko, od kiedy ta spółka musi zacząć prowadzić księgi rachunkowe. No i teraz mamy mm, dwie odpowiedzi do wyboru. Pierwsza odpowiedź, że no właśnie, dopiero gdy przekroczy limit dwa miliony euro, tak naprawdę to wiemy, że jeżeli w roku powiedzmy dwa tysiące dwudziestym czwartym przykro-, przychody przekroczą dwa miliony euro, to ma prowadzić księgę w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, albo być może tak jak spółka z o o, pamiętamy, że tutaj gdzieś była, em, u góry było pytanie o spółkę z o o, Jacka Soplicy, Tadeusza Soplicy, być może tak jak ta spółka z o o, e, również ta spółka Antoniego Boryny i Jagny od początku, e, no, nie będzie mogła korzystać ze zwolnienia z prowadzenia ksiąg rachunkowych, będą oni musieli prowadzić pełne księgi rachunkowe. No i zobaczmy, z jednej strony myślimy sobie, że to jest spółka jawna. My pamiętamy, że rzeczywiście spółki jawne, podobnie jak jednoosobowa działalność gospodarcza, były zwolnione, czy mogły być zwolnione z obowiązku prowadzenia ksiąg, ale jaki był tam warunek? To musiały być spółki jawne osób fizycznych, czyli tylko spółka jawna założona przez ludzi, czyli na przykład przez Stanisława Wokulskiego, Ignacego Rzeckiego, mogłaby być, em, tą jednostką, która będzie podlegała pod ten przepis. Bo to musi być spółka założona przez ludzi, nie może to być spółka, gdzie jednym z, z udziałowców, z właścicieli jest inna spółka. A tu zobaczmy, jest to spółka jawna, ale to nie jest spółka jawna osób fizycznych, bo jednym ze wspólników jest inna spółka. Więc powiemy, że poprawna odpowiedź to od początku pamiętamy, dzień otwarcia ksiąg to jest pierwsze zdarzenie gospodarcze, mamy piętnaście dni jakby na fizyczne rzeczywiście zaksięgowanie, wprowadzenie ksiąg rachunkowych, ale tak czy siak ta jednostka nigdy nie będzie zwolniona. Dlaczego? Powiemy, że to nie jest Spółka jawna osób fizycznych, a tylko spółka jawna osób fizycznych z tych spółek jawnych, zgadza się, mogłaby podlegać zwolnieniu.